W tym czasie Jezus przechodził w szabat wśród zbóż. Jego uczniowie byli głodni i zaczęli zrywać kłosy oraz jeść. Gdy to zobaczyli faryzeusze, rzekli do Niego: Oto Twoi uczniowie robią to, czego nie wolno robić w szabat. A On im odpowiedział: Czy nie czytaliście, co zrobił Dawid, gdy był głodny, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie wolno było jeść ani jemu, ani tym, którzy z nim byli, lecz tylko kapłanom. Albo czy nie czytaliście w prawie, że w szabat kapłani w świątyni naruszają szabat, a są bez winy? Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu.